Siemanko. Jeszcze jeden temat chciałabym poruszyć i doszło do wniosku, w sumie to mnie nawet to trochę bawi, że takie głębokie rozmowy z paroma osobami to miałam jeszcze przed Nowym Rokiem. Jak nie o samotności, to jeszcze o czymś innym. Jeszcze miałam taki temat, który bardzo mnie dotyka. No i pojawił się kolejny temat, a mianowicie o ocenach, o szkole, o ocenach w szkole i o wykształceniu, a nawet o braku. I tak trochę nieświadomie być może, a może świadomie, nie wiem, w pewnym sensie, no to tak jak w poprzednim odcinku w sumie było, zostałam jakby oceniona przez to, że nie mam matury, bo po prostu najzwyczajniej na świecie oblałam maturę. Co prawda tylko z jednego przedmiotu. No ale aż jednego, które spowodowało, że w ogóle nie mam tej matury, no i cóż. Nic na to nie poradzę, mimo że się bardzo starałam. Chociaż z drugiej strony też wiedziałam, że ja obleję, że ja nie jestem, bo wiedziałam, że nie jestem, bo wiedziałam, że nie umiem. No i coś już sobie żyję. Kiedy to było chyba prawie 9 lat temu, o ile dobrze kojarzę. Prawie 9 lat pisałam maturę, jak oblałam ją. Też nie powtarzałam, bo po prostu wiedziałam, że to jest bez sensu, bo wiedziałam, że nie jestem. I wiecie, nie chcę też, żebyście zrozumieli jakoś źle, no bo ja wiem, że zdaję sobie z tego sprawę, że ta osoba, która mi to napisała, która mi wytknęła to, że nie mam matury, a i tak jestem fajna. To ja wiem, że on nie miał ten ktoś złego na myśli. Ale trochę dziwnie się to czyta, no nie? I później tak zaczęłam rozkminiać nad tym, o jaką cholerę my w ogóle Jakoś tak się zamartwiamy, albo zamartwialiśmy się kiedyś tymi wszystkimi ocenami i tak dalej, które absolutnie nie są ważne w przyszłości. No bo nie są. No przepraszam bardzo, ale czy te oceny napiszecie w swoim CV? Nie. Ważne oczywiście jest wykształcenie, to jak najbardziej. No ale jeżeli ktoś ma wyłącznie średnie, nie ma wyższego, no to nie czyni tego kogoś kimś gorszym. Po prostu nie ma już. A i tak może mieć zajebistą pracę i może zarabiać nie wiadomo ile pieniędzy. Albo wprost przeciwnie. Może mieć bardzo słabą pracę, może nie mieć pracy. No ale i tak jakoś ten ktoś próbuje wiązać koniec z końcem, żeby przetrwać. I wiecie, co mi się przypomniało w tym momencie, jak ja o tym powiedziałam? Ja kiedyś byłam ogromną fanką serialu M jak miłość. I tam był taki wątek fabularny, rewelacyjny zresztą, bo to był taki trochę miód na moje oczy. Taka satysfakcja mega. Ja nie wiem, czy wy kojarzycie, takim ten podstawowe postacie to na pewno kojarzycie, nawet jak nie oglądacie, bo to jest tak mega popularny serial, że z pokolenia na pokolenie, on już ma 25 lat. Minęło od premiery pierwszego odcinka. W każdym razie, o ile dobrze kojarzę, o ile dobrze pamiętam, to serialowy Paweł, on bardzo późno zdał maturę, taka, nie miał długo matury i w ogóle, długo by to opowiadać. Ale nie o to chodzi, bo na bez tej matury to i tak miał problemy z maturą. Mianowicie on ożenił się, jak ona miała? W serialu chyba miała na imię Aśka, czy coś tak, nie wiem. No w każdym razie ożenił się z jakąś tam dziewuchą. I w pewnym momencie tej kobiecie, tej jego żonie, pierwszej, słuchajcie, pierwszej żonie, <laughs> zaczęło doskwierać to, że Paweł nie ma zajebistej roboty, nie ma jakiegoś wyższego wykształcenia.
Że zarabia grosze, nie jest jakimś takim eleganckim biznesmenem, tak dalej, tak dalej. No, koniec końców oni w ogóle chcieli rozwód w tym serialu, kompletnie z innego powodu. O Jezu, tam się działo tak dużo, to była taka drama. <laughs> Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego. To była ostatnia scena, w której wystąpiła ta aktorka w serialu. Ale tak ją zajebiście zaorali po prostu. Nie wiem, czy to było celowe, czy żeby, nie wiem, jakoś ta aktorka obrazić tego żoną do serialu, no nie wiem, no. Jak ja pomyślę sobie o tym, jak potraktowali postać Hanki Mostowiak, no to <laughs> w każdym razie była taka scena, że ona przechodziła gdzieś tam chyba koło banku czy coś i zobaczyła taki, wiecie, prestiżowy samochód, normalnie wypasiony, czarny, nie wiem, kurde, czy to, nie wiem, jaka to była marka, nie pamiętam, no ale taki fajny samochód, chyba sportowy jakiś, elegancki w ogóle z tego samochodu wychodzi Paweł, ubrany normalnie w tkaniach, nie byle jaki, naprawdę bardzo ładny garnitur. I taki, wiecie, taki zadowolony, uśmiechnięty, nie? Ona tej swojej byłej żony nie widział, tylko ona jego. No i taki zadowolony, zapina marynarkę i idzie do budynku tego banku. A ta żona tak normalnie stanęła, normalnie jak słup soli. I nie wiedziała, co robić, nie wiedziała, jak reagować. Raz było widać taki niesmak na jej twarzy. I ja tak sobie pomyślałam, nie, dobrze, dobrze, tak kurde. A to chodziło o to, że on po prostu musiał zrobić jakieś tam zadanie, bo chyba szef mu zlecił. Mało jakieś zadanie, on musiał się ładnie ubrać, tam samochód był pożyczony w ogóle i załatwił dla niego jakąś tam sprawę. No ale ona o tym nie wiedziała. No i popatrzcie. Zapewne pomyślała sobie, że o, rozwiódł się z nią i osiągnął jakiś sukces. A mogłam, jak sobie myślę, że ona tak sobie myślała, a mogłam się z nim nie rozwodzić. Ale to nie jest tak. No to takie właśnie pozory.
I chodzi mi o to, że mimo iż ktoś nie ma wykształcenia wyższego, to nie oznacza, że jest gorszym czymś tam. Przede wszystkim, że nie jest on gorszym człowiekiem i nie oznacza to, że czegoś nie potrafi. To tak zawsze chyba jest, że jakiegoś przedmiotu w szkole jesteśmy lepsi, a z drugiego przedmiotu jesteśmy gorsi, no. Tak bywa. No ja byłam tragiczna z matematyki, mimo że coś tam rozumiałam, kumałam, no ale nie wystarczyło to do tego, żebym zdała maturę. A byłam na przykład zajebista z języka polskiego. Byłam w sumie dobra z języka angielskiego, nawet niemieckiego, bardzo kochałam wręcz historię, lubiłam biologię, lubiłam chemię. No i jeszcze parę innych tam przedmiotów mi się znalazło. Takich fajnych. No i cóż, po prostu wiedziałam, że jestem humanistą, wiedziałam, że nie umiem matmy, mimo że się bardzo starałam. Jakbym ja miała do tego wszystkiego wrócić, żeby zaspokoić czyjeś tam niespełnione ambicje albo coś i wrócić do nauki, do pisania matury, bym musiała całą maturę teraz zdać, bo minęło za dużo lat. A ja bym chyba zwariowała. W życiu bym się na coś takiego nie zgodziła. Ja nawet sobie kiedyś myślałam, no, chyba że usuną matmę z matury. No ale wiemy, że nie usuną. No i załóżmy. To czy ja bym dalej chciała? Nie. Nie chciałabym, bo mimo że wiedziałabym, iż zdam, chyba, to i tak nie chciałabym przechodzić kolejny raz przez to piekło. Bo to było piekło. To w ogóle jest taki temat, że bym musiała chyba się rozgadać nad ponad 2 godziny. Ale po prostu ja już miałam w życiu takie kilka takich sytuacji. Jednak mimo to, ta ostatnia sytuacja no to sprawiła, że no było mi trochę przykro.
Ludzie, nie oceniajcie nikogo z tego powodu, że ktoś tam ma maturę, czy nie, że ktoś ma wykształcenie wyższe, średnie, czy nawet podstawowe. Bo oceny i papier zdanej matury nie świadczy o człowieku. Zobaczcie, jaki jest problem, że jest naprawdę dużo studentów mega po prostu mądrych i perfekcyjnie przechodzą przez te studia, a przychodzi to do tego, to oni nie mają pracy. A ile osób na przykład musi pracować w sieciowych fast foodach po studiach. Niestety, no tak jest. A najlepsze jest to, to jest po prostu mój ulubiony punkt, że jak próbujesz wysyłać CV do jakiejś naprawdę dobrej pracy, która dałaby ci jakąś taką satysfakcję i stabilizację finansową, no to nie dostaniesz tej pracy, bo musiałbyś mieć doświadczenie. Ale a gdzie ty te doświadczenie masz mieć? Jak masz je zdobyć, jeżeli nikt ciebie nie chce zatrudnić? Bo nie masz doświadczenia, no i skąd masz mieć? To jest absurd. To jest totalny absurd. A jeszcze gorsze jest to, że ty doskonale wiesz, że potrafisz, umiesz to, ogarniasz temat. Ale nie dostaniesz pracy, no bo nie masz doświadczenia. A skąd takie doświadczenie wziąć? Gdzie się zatrudnić? I to jest to bardzo podobne to, co mówiłam w poprzednich odcinkach mojego podcastu, że ocenianie kogoś już z byle jakich powodów to jest tak durne. Ja chwilami się zastanawiam, czy ci ludzie aż tak się nudzą, mają nudne życie, że nie wiedzą, co robić, nie wiedzą, czym się zająć, więc postanawiają oceniać innych. A nie lepiej właśnie zająć się sobą i być sobą? No bo to jest takie mega krzyczące, to też no niezbyt fajnie świadczy o kimś, kto ocenia kogoś. To nie jest. To nie jest ani miłe, ani fajne.
Jakbym ja miała wszystkich oceniać wokół, to ja nie wiem. Może w ten sposób, chociaż nie wiem, no u mnie to by nie działało, no ale ktoś, kto ocenia, no to może jakoś w jakiś sposób leczy swoje kompleksy czy coś, no ja nie wiem. Ale na dłuższą metę z pewnością, ja jestem tego pewna, to nie będzie działało. Ja pierdzielę. Po co to ocenianie? Chryste, Panie. Ale mam. <laughs> No trudno, jeżeli to kogoś jestem głupia, bo nie mam wyższego wykształcenia, nie mam pracy, nie mam nic. Nie mam matury. No to trudno. Ale takie pisanie, że ktoś jest fajny mimo braku wykształcenia wyższego, to już chyba Maleja by tego nie wymyślił. A może by wymyślił?